Że pani nie odda. Młodzież. Jest ze mną Jarek Płóciennik, szef sportu gminy w, Stare, w gminie Stare Babice.
Witam, witam.
Jarku, Jarku, który to rajd już tutaj organizujesz, współorganizujesz gminy Stare Babice.
Oj, według wszelkich wyliczeń to chyba będzie szesnasty albo siedemnasty. Natomiast no nie od samego początku je realizowałem. Robimy to teraz wspólnie z panem Tadeuszem Wiśniewskim.
Trasy zazwyczaj były zróżnicowane, czyli trochę po lesie, trochę, trochę po szutrach, trochę po asfalcie.
Zgadza się ze względu na to, że liczymy na e, uczestników o róż-, w różnym wieku, w różnym zaawansowaniu kondycyjnym, dlatego też trasa dobierana jest tak, żeby było trochę trudniej, trochę łatwiej i generalnie w miarę dostępna dla wszystkich.
A powiedz, to miejsce chyba jak najbardziej nadaje się do tego, żeby przyjąć tam około setkę osób, żeby, żeby tam taki finał przeprowadzić, bo tam i kiełbaski, jakieś atrakcje tradycyjnie są zorganizowane.
Oczywiście, że tak. Do mety dołączone jest zawsze ognisko z kiełbaskami, losowanie nagród, w tym trzech głównych ufundowanych przez GOSiR Starostę Warszawskiego Zachodniego. I rzeczywiście jest to miejsce, które swobodnie przyjmie sto, dwieście, a nawet i dwieście pięćdziesiąt osób, jak trzeba będzie. Obok miejsca, w którym my się rozkładamy jako organizatorzy rajdu.
Jako administrator sportu w gminie diagnozujesz takie potrzeby, że takich miejsc musi jak najwięcej chyba powstawać, że, że, że ludzie mają takie oczekiwania, prawda?
Oczywiście to nie trzeba, nie trzeba diagnozować. Im więcej jest takich miejsc, tym więcej ludzi wyciągniemy z domów, z kanap, sprzed telewizorów, komputerów.
Jesteśmy na rajdzie gminy Stare Babice, na jakimś siedemnastym kilometrze. Mamy teraz postój. Tu mamy dwie uczestniczki. Chciałem zapytać, bo widzę, że panie rokrocznie biorą udział.
Tak.
No oczywiście, że tak.
Yy, zarówno w edycji majowej, jak i tej wrześniowej.
Tak. Tak.
Yy, jak byście panie zachęciły tych, którzy jeszcze się wahają, nie wiem, chcieliby spróbować?
Oj, zachęciliśmy już wiele osób, tylko że po prostu dzisiaj akurat ich nie ma. No ale może pogoda
No, ale... A,
E, e, przede wszystkim człowiek czuje się wolny.
wystraszyła, ale,
no właśnie, i, i jesteśmy razem, jest taka wspólnota.
E, odpoczywa.
Tak.
ale jest to też takie pozytywne zmęczenie.
E, i, i
To jest bardzo ważne.
No właśnie.
e, rzeczywiście jest to wspólnota. E, m, e, nawet towarzyskie.
Towarzyskie jakieś znajomości się zawiązują.
I chyba jeszcze ważne jest to, że na końcu jest ten finał, tak? Że gdzie możemy sobie wspólnie...
Oj, to jest, to jest
O, no jasne.
<laughs> To jest
najważniejsze.
No.
najważniejsze.
<laughs> No.
Czyli, czyli takie wydarzenia są potrzebne, bo widać chyba
Bardzo.
Bardzo.
po frekwencji, nie? Dzisiaj...
Szkoda, że, szkoda, że tylko dwa razy do roku.
No częściej, czyli częściej powinny być.
Powinny być częściej,
Zdecydowanie.
Tak, tak.
zdecydowanie, zdecydowanie.
No jednak, jednak ta turystyka rowerowa tutaj w naszych rejonach jest zasadna. Mamy ścieżki rowerowe w gminie, są turystyczne ścieżki Kampinoskiego Parku Narodowego, więc to jest jakby im częściej, tym lepiej, prawda?
Bardzo zasadne. Oczywiście.
W każdym wieku praktycznie można tutaj wziąć udział, bo i od małego po dość przez średniego.
Oczywiście, tylko zorganizowanie dzieci z przodu, one nadają tempo, bo widzę, że, że już pękają.
Seniorzy, seniorzy, seniorzy dalej, a młodzi na końcu.
Później seniorzy, a ci młodzi na końcu.
<laughs> Czyli można powiedzieć, że jest fajna, super zabawa i za zachęcacie tych, którzy się jeszcze wahają.
Bardzo, bardzo, bardzo zachęcamy.
Dokładnie, dokładnie.
No to dobrze.
Przybywajcie do nas jak najszybciej.
Zapraszamy! Jak widzicie, za mną rajd rowerowy gminy Stare Babice dojeżdża do mety. Jesteśmy niedaleko e, placu Chopina. Jak widzimy, e, w dniu dzisiejszym dopisała frekwencja, dopisała też pogoda. Wydaje się, że takie inicjatywy jak najbardziej, jak najbardziej sprzyjają integracji chociażby środowiska rowerowego. Jesteśmy na mecie e, rajdu rowerowego gminy Stare Babice. Widzimy tutaj uczestników, troszkę starszych, troszkę młodszych. Pan powie, tutaj z dziećmi to jest, e, że tak powiem, trasa zawsze jest przychylna, da radę przejechać?
Tak, spokojnie, polecam rodzinny rajd, zatrzymujemy się bardzo często, jedziemy tempem dzieci. Dzieciaki dają radę, jak widać. Janek sześć lat, a jeździ od dwóch, trzech lat, przecież startuje w rajdach.
Aha, i, i, i dał radę.
I, i, i dał radę, tak? Nawet jeździł na oponach szesnastkach, więc czy tam nawet mniejszych. Pierwszy z jego rajd przejechał.
Czyli, czyli, czyli można tak powiedzieć, że jeżeli ktoś by z dzieckiem się wahał, to jak najbardziej jest, bo, bo to dzisiaj były trochę obawy, że będzie błoto i tak dalej, no ale to
Jak najbardziej zapraszamy, śmiało, śmiało można... No tak, ale nie było i były fajne przygody i ten.
i pokonaliśmy to wszystko, tak?
Dzieciom się podobało, dokładnie, dokładnie.
No a za, a za chwilę losowanie nagród, więc też będą emocje, tak chłopaki?
Trzymaj los.
<laughs>
<laughs>
Jak widzimy, w tak małym wieku też dzieci dają radę i pani generalnie poleca taką formę rekreacji.
Zdecydowanie tak. Zdecydowanie. Bardzo fajnie się.
No ale co, dziecko, dziecko się wierciło, czy, czy, czy na spokojnie to raczej wszystko przebiegło?
Ona lubi jeździć, my dużo jeździmy.
Tadeusz Wiśniewski, społecznik, propagator. Wymyśliłeś też ten rajd.
No tak, tak. To już jest siedemnasty rajd, o, siedemnasty oficjalny rajd.
siedemnasty.
No co prawda było kilka nieoficjalnych, ale te rajdy są organizowane wspólnie z gminą i powiatem. No tak jak wiesz, żeśmy razem zaczynali oficjalnie.
Też trzeba powiedzieć, że chyba na początku była edycja jedna, jedna w roku, a teraz są dwie.
Jedna, tak, jedna była, teraz są dwie. No i jeszcze doszła, doszedł taki jeden rajd z Babic, nie? Bo my żeśmy połączyli o start z rynku Babice na wniosek mieszkańców, bo też mówię o...
Chodzi o start z rynku Stare Babice. No tak, bo to był wniosek mieszkańców, żeby startować i z Babic i tu i, i łączymy siły w połowie trasy.
Tak, tak, w połowie trasy.
A co byś doradził tym, którzy się jeszcze wahają, żeby, żeby wziąć udział? Nie wiem, taki w jedno, dwa zdania.
No, bo jest tak, my nawet dzisiaj propagujemy Europejski Dzień, powiedzmy, transportu inny niż samochód, nie? Wobec tego jest to, jest to, jest to jazda rowerem, ale zachęcam do jazdy rowerem na co dzień, a również do brania udziału w takim rajdzie.
Aha.
Jest to rajd rodzinny, nie?
Ci, bo też trzeba powiedzieć o trasie, bo żeśmy przejechali dokładnie dwadzieścia siedem kilometrów w oko, w około trzy godziny, tam z postojami i tak dalej.
Tak. Siedem. Tak, tak. Tak.
Więc to jest jak najbardziej chyba taka trasa dostosowana dla każdego, prawda?
Tak, tak. Robiliśmy pierwsze trasy powyżej trzydziestu kilometrów po puszczy, ale mm, dla dzieci jest to za ciężkie rajdy.
Nie sprawdzało się.
I natomiast starałem się dopasowywać trasę, żeby te dzieciaczki jeździły, bo tu jeżdżą dzieci siedmioletnie, a mój wnuczek zaczynał jak miał pięć lat.
Aha.
No.
Końcóweczka jest. Mhm. Jeszcze nie wrzucił, zapraszam.
osiemdziesiąt siedem. sto osiemdziesiąt siedem.